Niektóre góry wyglądają tak idealnie, że można by przysiąc, że zostały ręcznie wyrzeźbione przez boskiego architekta, a rzecz w tym, że wcale się nie mylisz, jeśli tak myślisz. Chwila, czy ktoś naprawdę zbudował góry? Głęboko w amazońskim lesie deszczowym znajduje się dziwaczny szczyt w kształcie stożka, który rodzi dokładnie to pytanie. Po drugiej stronie świata znajduje się krajobraz, który wygląda, jakby ktoś rozsypał ogromną torbę czekoladek na zielonym polu. Takich rzeczy nie da się wymyślić. Zaraz dowiesz się, co by się stało, gdyby słynne czekoladki Hershey i film Droga do Eldorado miały dziecko w prawdziwym życiu, ponieważ nurkujemy w dwóch najbardziej tajemniczych i dziwnie satysfakcjonujących naturalnych formacjach na Ziemi. Cerro El Cono w Peru i Wzgórzach Czekoladowych na Filipinach. Jedna z nich być może jest starożytną zaginioną piramidą, a druga co roku zamienia się w czekoladę. Tak jakby. Zacznijmy od El Cono. Ta dziwna, samotna góra wznosi się ponad 396 metrów nad koronami drzew w samym sercu Amazonii, tuż przy granicy Peru z Brazylią. Nie, Amazonia nie jest obca górą. Istnieją imponujące pasma, takie jak góry Imerii dalej na północ i Andy, nie w Amazonii, ale wzdłuż centralnego Peru. Ale widzisz, El Cono jest inne. Po pierwsze, jest całkowicie odizolowana. Jeśli przelecisz nad tym regionem helikopterem, jedyne co zobaczysz przez wiele kilometrów to niekończące się szmaragdowe morze lasów deszczowych. Potem bum, znikąd idealna góra w kształcie stożka wystaje niczym gigantyczne zielone Dorito. Nie jest częścią żadnego większego łańcucha górskiego, nie ma żadnego rodzeństwa i wygląda tak symetrycznie, że wydaje się sztuczna. Do tego pokrywa ją las. Naturalnie wywołało to różnego rodzaju teorie. Niektórzy uważają, że to wygasły wulkan, inni twierdzą, że to wybryk erozji. Są też tacy, którzy wskazują na bardziej ekscytujące możliwości. Co jeśli to zaginiona piramida i zanim zaczniesz przewracać oczami, ten pomysł nie jest tak szalony, jak się wydaje, a niektórzy ludzie naprawdę popierają tę teorię. W końcu starożytne cywilizacje Ameryki Południowej też budowały piramidy. Zapytasz, co? Trudno ci uwierzyć, że Egipcjanie tak naprawdę nie wymyślili koncepcji piramid? Nie żartuję. Kultura Mochica, Chachapoya i Inków zbudowały monumentalne budowle. Piramidy można znaleźć na całym świecie. Od Etiopii i Tajlandii po Grecję, Meksyk, a nawet Włochy. Dlaczego więc piramidy są stale obecne w historii? To proste, mają solidną konstrukcję. Szeroka podstawa podtrzymuje ciężar, a spiczasty wierzchołek był często postrzegany jako symboliczne połączenie z niebem. Okej, ale jakie są szanse, że wszyscy ci ludzie wpadli na ten sam pomysł w tym samym czasie? Tak, to możliwe, ale jak się okazuje, starożytni ludzie komunikowali się ze sobą poprzez handel, migrację i wymianę kulturową.
Pomysły takie jak piramidy nie musiały pochodzić od tajnej cywilizacji jednego świata. Po prostu pochodziły od inteligentnych, ciekawskich ludzi rozproszonych po całym świecie. Wszyscy patrzyli w gwiazdy i zastanawiali się, jak się do nich zbliżyć. Ostatnie odkrycia archeologiczne ujawniły ogromne starożytne miasta głęboko w dżungli, które zostały całkowicie pochłonięte przez naturę. W Gwatemali naukowcy odkryli zaginione miasto Majów z własnymi piramidami. W Meksyku znaleziono całą metropolię pogrzebaną pod zalesionymi wzgórzami. Spójrz jeszcze raz na El Cono z lotu ptaka, a może też zaczniesz w to wierzyć. Jego zbocza są gładkie, jego symetria jest niesamowita. Z góry przypomina kolosalną piramidę schodkową lub zikkurat spowity pnączami i tajemnicą dżungli. A gdyby ktoś powiedział ci, że jest to pokryta mchem pozostałość starożytnej cywilizacji, mógłbyś po prostu skinąć głową i odpowiedzieć: tak, widzę to. Oczywiście nikt jeszcze niczego nie udowodnił. Jest to tajemnica, która czeka, by ją rozwikłać. Jednocześnie dla ludzi, którzy mieszkają w pobliżu, El Cono to nie tylko ciekawostka geologiczna, to świętość. W andyjskiej kosmologii góry takie jak El Cono znane są jako Apus, duchowi strażnicy ziemi. To nie są zwykłe skały, to żywe istoty, obrońcy, bóstwa. Pomyśl o Te Fiti z Vaiany, ale południowoamerykańskiej nieco bardziej tajemniczej. Rdzenne plemiona w regionie nadal oddają szacunek tej górze, traktując ją nie jako atrakcję turystyczną, ale jako świętego przodka. Podczas gdy wszyscy debatują nad tym, czy El Cono jest górą czy piramidą, natura po prostu się dobrze bawi. Obszar otaczający El Cono jest obecnie częścią Parku Narodowego Sierra del Divisor, utworzonego w 2015 roku w celu ochrony jednego z najbogatszych ekosystemów w Amazonii. Mówimy tu o rzadkich roślinach, setkach gatunków ptaków, wielu rodzajach małp i zagrożonych zwierzętach, takich jak jaguary, gigantyczne pancerniki, a nawet tapiry. Urocza hybryda świni i słonia w dżungli. Istnieją jaskinie, źródła, a nawet nieodkryte ruiny ukryte głęboko w lesie wokół El Cono. Czym tak naprawdę jest El Cono? Niektórzy geolodzy uważają, że jest to prawdopodobnie stożek wulkaniczny na podstawie jego kształtu. Tak przynajmniej oficjalnie twierdzi UNESCO. Inni twierdzą, że jest to rzadki przykład geomorfologii erozyjnej, czyli wiatr, woda i czas połączyły siły, aby wyrzeźbić idealną górę z krajobrazu. Jak geologiczne origami ukształtowane przez miliony lat działania sił natury. Ale prawda jest taka, że do końca nie wiemy. Jeszcze nie. Dopóki ktoś nie uruchomi nieinwazyjnej naukowej ekspedycji z dronami, radarem penetrującym ziemię i zielonym światłem od lokalnych społeczności, El Cono zachowa swoje sekrety i może właśnie to jest najlepsze. Czasami to właśnie tajemnice sprawiają, że świat jest magiczny. Ale teraz wskakujemy do samolotu i udajmy się na Filipiny, gdzie tajemnica trwa i staje się nieco słodsza. Na powierzchni ponad 52 km2 znajduje się od 1200 do 1700 lub nawet więcej idealnie ukształtowanych wzgórz, które wyglądają jak słynne małe czekoladki. Poważnie. W porze suchej trawa zmienia kolor na brązowy i nagle wygląda to tak, jakby ktoś upuścił setki tzw. Hershey's Kisses na cały krajobraz. Słodkie, prawda?
Wzgórza czekoladowe to jedne z najbardziej charakterystycznych cudów natury na Filipinach. Z daleka wyglądają niemal zbyt symetrycznie, jakby jakiś architekt krajobrazu przybył tu z taśmą mierniczą i poczuciem humoru. Ale skąd się tu wzięły? Według naukowców wzgórza są rzadkim rodzajem formacji krasowej, terminem używanym do opisania krajobrazów powstałych, gdy lekko kwaśna woda deszczowa rozpuszcza miękkie skały, takie jak wapień. W tym przypadku wzgórza były niegdyś rafami koralowymi i wapieniem morskim, które zostały wypchnięte ponad poziom morza przez siły tektoniczne. Z czasem odsłonięte skały uległy erozji pod wpływem wiatru, deszczu i podziemnych rzek, pozostawiając po sobie tę oszałamiającą armię symetrycznych kopców. To geologiczny cud, który powstawał miliony lat, ale nauka nie jest jedynym wyjaśnieniem. Lokalne legendy są bardziej ciekawe. Jedna z nich głosi, że wzgórza powstały, gdy dwóch gigantów wdało się w walkę na rzucanie kamieniami, rzucając w siebie głazami, aż upadli z wyczerpania, pozostawiając krajobraz z kopcami, tak jak w jednej scenie z filmu Hobbit. Inna opowieść mówi o olbrzymie ze złamanym sercem, którego łzy zamieniły się w ziemię, tworząc wzgórza jako hołd dla jego utraconej miłości. O. Dziś wzgórza czekoladowe są narodowym zabytkiem geologicznym i główną atrakcją turystyczną Filipin. Rozważa się również wpisanie ich na listę światowego dziedzictwa UNESCO, bo gdzie indziej można znaleźć tak naturalnie satysfakcjonujące połączenie geologii i deseru. Jeśli kiedykolwiek zechcesz je odwiedzić, jest to całkiem proste. Przyleć na międzynarodowe lotnisko Bohol Panglao lub popłyń promem z Cebu, a następnie udaj się do miasta Carmen, Batuan lub Sagiaban. Znajdują się tam wyznaczone trasy widokowe, ekoparki, a nawet wycieczki kładami, które pozwalają zobaczyć wzgórza z bliska. Niezależnie od tego, czy poszukujesz zaginionych piramid w dżungli, czy wspinasz się na górę, która latem zamienia się w czekoladę, nasza planeta wciąż ma miejsca, które zaskakują i zachwycają. I to jest prawdziwy skarb. Czasami najdziwniejsze, najpiękniejsze kształty natury są po prostu dowodem na to, że Ziemia ma szaloną wyobraźnię.